Tak na dobrą sprawę nie mogliście sobie chyba wymarzyć lepszego otwarcia turnieju z punktu widzenia mentalnego i myślę atmosfery w drużynie. 9 zdobytych bramek, jak najlepsze rozpoczęcie turnieju. Jakie odczucia Ci towarzyszą na gorąco po zejściu z lodu?
No, bardzo fajnie, szczególnie nasi kibice wspierali nas cały, cały czas i w tej drugiej, trzeciej tercji trochę pokazaliśmy, żeby możemy przycisnąć na ten przeciwnika i dużo bramek padło w tej drugiej, trzeciej tercji.
No dokładnie, mówisz o drugiej i trzeciej tercji, która wpłynęła na ten wysoki wynik, ale tak naprawdę byliście bardzo zdeterminowani już od samego początku. Ta twoja bramka padła już w 70. sekundzie. Wychodzi na to, że te deklaracje, o których mówiliście, że przyjeżdżacie tutaj z nastawieniem na bardzo dobry wynik, to polegały na prawdzie.
Tak, bardzo ciężko pracowaliśmy przez tą przerwę i chcemy to udowodnić, że ta ciężka praca stworzy dobry wynik na lodzie.
Czego spodziewaliście się po dzisiejszym rywalu? Jakie były wasze oczekiwania wobec przedstawiciela z Erste Ligi?
Wiedzieliśmy trochę, że oni skupią się bardziej na defensywną i grają taki trap, a na początek trochę tam ostro grali na forecheck, tam dwóch tam jechali na nas, ale wiesz, oni chyba zabrakło im trochę siły i depnęliśmy w tej drugiej, trzeciej tercji.
Doskonale wiemy, że to, że drużyna potrafi się długo utrzymywać na krążku, prowadzić grę, bywa zgubne, bo niekiedy lubi się to odwrócić i zespół, który jest w defensywie, potrafi losy spotkania odwrócić, ale mam wrażenie, że bardzo dobrze czujecie się w grze na krążku, że potraficie tą grę prowadzić i wygląda to bardzo fajnie.
Tak, dokładnie, jak tym bardziej jesteś na krążku, to nie czujesz takie męczenie i kontrolujesz grę cały czas, tylko musisz uważać na grę na kontrę i jak najszybciej odzyskać ten krążek i staramy się to robić, bo łatwiej grać się z krążkiem niż bez.
Macie sporo zawodników w swoich szeregach, którzy potrafią dobrze wstrzelić krążek z niebieskiej linii. Rywale, mam wrażenie, że dużo miejsca wam pozostawiali w pracy na bramkarzu. Gdzieś to był taki klucz i schemat, założenie z waszej strony, żeby te argumenty, które macie na niebieskiej linii, wykorzystać?
Tak, cały czas trenujemy, żeby praca pod bramkarza, bo jak on nie widzi, to ciężko dla niego, żeby coś złapać i strzeliliśmy parę bramek z dobitkami albo do pustej, przez to, że ta ciężka praca pod bramkę i wiesz, możesz trzymać ten krążek cały czas na brzegach, ale jak nie ma nikogo pod bramkę, to ciężko strzelić.
Zgadzasz się z tym, że choć dzisiaj zwycięstwo bardzo efektywne, to jeszcze wam nic nie daje i tak na dobrą sprawę granie o wyjście z grupy, o turniej finałowy rozpoczyna się jutro?
To oczywiście musimy zregenerować się, bo jutro będzie kolejna walka, będzie na pewno gramy z lepszą drużyną, to będzie ciężko i fajnie, że każdy mógł zagrać dzisiaj 4 pełne piątki i chyba będziemy mieli dużo siły na jutro.
Przejechaliśmy ponad 1000 km, ale można powiedzieć, że atmosfera taka, jakbyśmy grali w satelicie.
Tak, dokładnie.
Kibice chyba też zrobili swoje.
No, czujemy się, jakbyśmy grali u siebie i to fajnie i czekamy na te kolejne dwa mecze, jaki doping będzie na trybunach.
Czyli podsumowując, krótka regeneracja i jutro pełne skupienie, żeby pokazać na lodzie wszystko to, co udało się zaprezentować dzisiaj.
Tak, chyba jutrzejsze spotkanie to zdecyduje, kto wyjdzie z grupy i chcemy wygrać ten drugi mecz, żeby był awans.